Byłam ostatnio na evencie Peachee x Bell Hypoallergenic i dostałam całą kolekcję nową i ją sobie dzisiaj przetestujemy. Nie pamiętam, co tam dokładnie było. Jest tam kilka produktów, na pewno są dwa podkłady, zaraz przez to przejdziemy. I tak, ja się bardzo lubię z Martynką Peachee i też lubię bardzo markę Bell, ale postaram się być jak najbardziej rzetelna w tym teście, jak to w mojej mocy będzie. <laughs> Ale wejdźmy w to, żeby nie przedłużać. Witajcie w moim nowym studio, a tak naprawdę w moim nowym pokoju. Mega się jaram. Mam nadzieję, że będzie wyglądać ten kadr super, chociaż boję się, że jest trochę wszystko za ciepło, ale trudno. Będzie tak. Jeżeli jest wszystko turbo za ciepło, to przepraszam. I wejdźmy w tę paczuchę. Ojejo! Jakie coś ładne to jest. Mam tutaj takie urocze chwasty. Kwiatki, nie chwasty. A co ja mam z nimi zrobić? Ja mam taki problem z wyrzucaniem rzeczy, że wy sobie w pale tego nie mieścicie. Jestem takim strasznym brudasem. Mam tyle jakichś rzeczy, ale to jest ładne, to będzie ładne do zdjęć. Mamy przepiękną Martynkę. Ona jest taka piękna na żywo też. Martynkę to już ja znam chyba z trzy lata. Dwa. Dwa na pewno, dwa, no. Produkty dostępne wyłącznie w sklepach Hebe. E B, E B. O, i mamy tutaj rozpiskę, co tutaj mamy. Hipoalergiczny, wielofunkcyjny krem C C, puder brązujący, paletkę cieni do powiek, olejek do ust i konturówkę do ust. O, jaki uroczy ten! A tu co? I coś jeszcze tu jest. Cudownie. O tak. Ja mam taki dupny. Strasznie mam taki brudny już jest. Trzy szpitale już odwiedził. Ojej, okropny mam taki naocznik, więc ten będzie super do spania. Dziękuję, to mi się naprawdę przyda i nie żartuję. <laughs> Ostatnio kupiłam do sypialni nowe zasłony wy-, wygłuszające światło. Są ekstra, są z Jyska. W Jysku są teraz mega przeceny. Te, co mam z tyłu tutaj, to też są z Jyska, ale te były jakieś tanie. E, wzięłam głównie dla kolorku i one są takie satynowe. Ale te, co wiszą mi tutaj w pokoju, blokujące światło i w sypialni, piękne są. I naprawdę łatwo się je ucina. Zrobiłam to sam. Przyprasowałem wszystko. Dałam radę. Polecam. Anyways, trochę wyglądają jak ten woreczek. I mamy tutaj te kosmetyki. Mój mózgu, proszę działaj. Mamy dwa odcienie tego kremu C C, dlatego nałożyłam samoopalacz, bo obydwa będą dla mnie za ciemne już. Boże. Patrzyłam już na evencie, obydwa dla mojej cery będą bardzo za ciemne, więc nałożyłam samoopalacz i myślę, że ten zero jeden będzie teraz git. Co lepsze, nałożyłam nowy samoopalacz, bo dostałam ostatnio i chciałam przetestować. No i na twarzy wzięło, a na reszcie ciała nałożyłam inny i nie wzięło, więc mam ciemniejszy pysk od reszty ciała niestety, ale całe szczęście nałożyłam ten sam na twarz, co i na dekolt, więc może będzie jakiś sukces w tym samoopalaczu. Anyways. Mamy taki puderek też. Tutaj tam te kolorki Wam pokażę.
O tak, dla mnie to i ten zero jeden w samoopalaczu trochę ciemnawy. zero jeden i zero dwa. Tralala. Mamy dwie, dwa kolory konturóweczek. Mamy też tu jakieś kolorki. Ich. Kolorki były na skówkach, które zdjęłam obydwa na raz. Wow, debil. Ten brązowy, śliczny. Mamy dwa olejki do ust. Jeden przeźroczysty, a drugi taki z kolorkiem. Uuu, zero dwa, piękny kolor. Ale się zrobimy. No i paletkę z czterema cieniami. Więc tak, ja przejdę, zrobię sobie brwi i wrócimy do paletki. Dosłownie trzy godziny później. To nie jest mój dzień. Zrobiłam moje brwie, dałam bazę pod cienie i możemy wchodzić do paletki. Paletkę. Ja w domu mówię jak wieśniak. Deal with it! Co my tu mamy? Trzy piękne kolorki. Ten jest cudny, ten ciemny jest fajny. Zastanawiam się tylko, gdybym ja robiła paletkę. <laughs> To jeden z nich byłby turbo jasny. Ale to dlatego, że jestem turbo jasną karnacją. I ja potrzebuję mieć jasne cienie. Ja bym tak, dla siebie. Ale dla osoby, która nie jest koloru ściany, to myślę, że to jest fajna kolorystyka. Ten jest wystarczająco ciemny, żeby zrobić taki ciemniejszy makijaż, a ten jest wystarczająco jasny, żeby zrobić delikatny makijaż, więc to ma totalnie sens. Ja bym zaczęła może od tego, tej czekolady, panie? Albo może nie, może zacznijmy od tego jaśniejszego cienia. Płaskim pędzelkiem to jest Hulu P trzydzieści. Pamiętajcie, że ja mam białą bazę na powiekach, więc te cienie wyglądają tak jak w opakowaniu. Jeżeli wy jesteście bardzo opaleni albo używacie cieni na korektorach, które mają bazę kolorystyczną, no to te cienie będą przekłamane, będą albo ciemniejsze, albo cieplejsze, albo będą wyglądać inaczej. Więc musicie zawsze o tym pamiętać, że jeżeli jakiś cień na mnie wygląda super, no to na Was raczej na pewno nie będzie tak wyglądał, ponieważ dużą kwestią i ważną rzeczą w takich makijażach ogólnie jest to, że no każda cera jest troszeczkę inna, więc jeżeli ja jestem pod, mam podton żółty, no to na mnie takie cienie piaskowe będą le- wyglądały lepiej niż na osobie, która ma podton turboróżowy. Jakość tego cienia na mojej bazie bardzo fajna. Szybko się to mi blenduje, jak widać. Jednym pędzlem makijaż oka skończony. Nie zapełniam tutaj tego wewnętrznego kącika, ponieważ w tej palecie no, nie ma jasnego cienia, więc zostawiamy coś takiego. Niemniej jednak bardzo ładnie. Przejdźmy do tego ciemniejszego cienia w zewnętrznym kąciku. Zrobimy się na Golden Goddess. A tak w sumie się chyba nazywa ta kolekcja. Tak, Goddess się nazywa. No i Golden Goddess it will be. No bo ten cień błyszczący jest dosyć ciemnym cieniem, co jest fajne, jeżeli właśnie mamy tutaj takie ciemniejsze odcienie, bo nie będzie to ze sobą za bardzo kontrastować. Ale może być ciemniejszy. Uuu, ale ładny.
Tak, ale jeżeli damy go na ten cień, który ja mam aktualnie tutaj na e, swojej powiece, no to on będzie troszeczkę za ciemny, więc przyciemnimy zewnętrzny kącik tego makijażu tym najciemniejszym cieniem. No i wchodzę tutaj i tak, ja najpierw weszłam w ten jaśniejszy cień, potem w ciemniejszy. I nakłada się ładnie. Zazwyczaj jeżeli chcę nabudować makijaż, w szczególności kolorowy, żeby on był ciemny w którymś miejscu, no to najpierw wchodzę w ciemnymi kolorami, żeby one się jak najlepiej przykleiły. Ale w takich makijażach neutralnych zazwyczaj tego nie lubię, nie robię, ponieważ tak jest troszeczkę łatwiej zdecydować, jak daleko chcemy z takim makijażem pójść, żeby był dla nas odpowiednio ciemny, jeżeli nie chcemy za bardzo zaszaleć. No a poza tym w ten sposób też możemy sprawić, że te ciemniejsze kolory są troszeczkę delikatniejsze, bo w szczególności w takich tańszych paletach te cienie nie będą się tak dobrze nakładać na siebie, jak w palecie, załóżmy za cztery stówy, nie? Jeżeli chcemy jakiś cień, żeby się wybijał najbardziej, no to chcemy go dać na początku, ponieważ on się tak bardzo dobrze nie przyklei do pozostałych cieni, które mamy pod spodem. Ale tutaj, jak widać, ten cień przykleja się ładnie i go widać, bo w takich turbotanich paletach czasami może być tak, że po prostu tego ciemnego cienia nie będzie po prostu w ogóle widać, albo będą plamy, bo nie będzie się miał jak przykleić. Tutaj się to nie dzieje w ogóle i wygląda to bardzo ładnie. Mamy tutaj coś takiego, bardzo ładnie te cienie wyglądają. Przejdźmy do tego cienia błyszczącego. To jest taka satyna, bardziej niż cień z taką, no, drobiną. Takie cienie teoretycznie możemy nałożyć na bazę pod glittery, ale ono może się bardzo tak pozbierać w fałdy. Więc coś, co zrobimy, no to trik z dwa tysiące szesnastego roku, że pędzelek spryskujemy fikserem odrobinę i wejdźmy, że w ten cień. Wtedy on będzie taki mokrzejszy i teoretycznie powinno się go łatwiej zaaplikować. Uff. No i wygląda bardzo ładnie. Subtelny, delikatny błysk. Taki do biura, nie za mocny, ale ładnie się mieni. Można też tak napiąć tą powiekę, żeby lepiej rozsmarować taki cień. I on wtedy będzie wyglądać tak troszeczkę mokrzej ta powieka po prostu. O nie, zdjęłam sobie paluchem cień. Dobra, trzeba uważać. <laughs> Ładnie. Nie mamy tutaj już nic więcej do oczu, więc je wykończę i wrócimy do twarzy. Jeszcze Wam tak pokażę, na tą oko nałożyłam biały cień kremowy na zewnętrzny kącik i na łuk brwiowy i dałam z tej palety też ten błyszczący cień tutaj na dole, bo tak mi się <laughs> wymarzyło i tak to wygląda po prostu z tym białym cieniem, czy tym kremowym cieniem jest tak rozjaśniona bardziej ta przestrzeń, żebyście wiedzieli, że takie zmiany tutaj nastąpiły poza tą paletą. Mamy tutaj coś takiego. Wygląda to według mnie bardzo ładnie. Te cienie tak troszkę się w stu procentach nie trzymają mojej bazy, ale to jest raczej specyfika po prostu cieni z drogerii. Za tą cenę wydaje mi się, że to nie jest problem i wygląda to na powiece bardzo ładnie. W szczególności nie było żadnych plam, błysk jest ładny, więc ja więcej niż nie potrzebuję. Przejdźmy do tego C C Kremu w dwóch kolorkach. Zapytałam się czatu G P T, wiem, że to może moja wina, że nie wiem. Czym się różni B B krem od C C kremu i od podkładu, bo w sumie wydaje mi się, że dużo firm po prostu tak to rzuca na wiatr. <laughs> B B krem to jest Blemish Balm albo Beauty Balm. Krycie lekkie do średniego, efekt naturalny, często lekko rozświetlający, pielęgnacja tak często robię S P F. Dla kogo idealny na co dzień, dla osób, które nie chcą czuć ciężkiego makijażu. C C krem to jest color correcting, czyli krycie lekkie do średniego, ale z naciskiem na korygowanie kolorytu skóry, zaczerwienienia, szarość przebarwienia. Efekt naturalny, często matujący lub wygładzający, pielęgnacja tak często S P F. Dla kogo? Dla skóry z widocznymi problemami kolorystycznymi, na przykład trądzik różowaty, cienie, szarość. Podkład. No to krycie od lek-, lekkie do pełnego, efekt od naturalnego po bardzo mocne krycie, mat gloss satyna do wyboru, pielęgnacja może mieć dodatki, ale głównie skupia się, skupia się na makijażu, nie pielęgnacji. Dla kogo? Dla osób oczekujących konkretnego trwa-, krycia i trwałości. No i proszę bardzo. Mam tutaj coś takiego, mam te dwa kolorki, ja przejdę do tego jaśniejszego. Ja zazwyczaj wchodzę od razu gąbeczkę i tak zrobię też tu. Po nałożeniu sporej ilości po samoopalacza na szyi wygląda u mnie dobrze. Często pytacie, gdzie dobierać do szyi, do dekoltu. Ogólnie to do dekoltu, ale ja rzadko mam pokazany dekolt, dlatego ja dobieram do szyi, bo wtedy nie będzie to wyglądało i się odcinało, że jest za ciemno. Jak wywalę cyc na wierzch, no to wtedy dobiorę bardziej do dekoltu i wtedy pokryję też takim podkładem szyję zapewne, chociaż no wszystko to zależy. Krycie mocne. Szyfa zakrył, więc jest ten color correcting widoczny. Ale jest to naprawdę dosyć ciemny kolor i chyba troszeczkę ciemnieje. Przed chwilą na szyi wydawał się być troszkę jaśniejszy. Czy, czy mi się to wydaje, czy nie? Zróbmy test na ręce. Nałóżmy i chwilę odczekajmy i nałożymy zaraz świeży. To znaczy to jest tak, każdy podkład czy tam produkt na twarz troszkę ciemnieje po nałożeniu, ponieważ odparowywują składniki jak alkohol na przykład, żeby był troszeczkę bardziej matowy efekt. Zastygające makijaże często ciemnieją, ponieważ muszą odparować. Coś, co jest nienormalne, no to jeżeli robi się pomarańczowy, to znaczy, że wtedy oksyduje dosyć mocno. Chociaż ostatnio ktoś mi zwrócił uwagę, że w sumie oksydacja, no to po prostu no wtedy to przez tlen, nie? No to wtedy odparowywuje i się robi pomarańczowy. No ale, no niby tak, ale zazwyczaj jak coś pomarańczowieje i bardzo zmienia ten kolor, no to po prostu produkt jest albo zły, albo jest nałożony na jakąś pielęgnację, z którą się bardzo nie lubi. Lecz wygląda ładnie. Nadeszła ciemność, nadeszła zmiana w kolorze, nie wiem co tam widzicie, boję się tego. Nieważne. W każdym razie, tak oto wygląda nałożony podkład. Zaraz nałożymy korektor i tak dalej, żeby to wyglądało jakoś. I sprawdźmy, czy pociemniał nam ten podkład. Mam już go na ręce z pięć minut.
Z tego, co ja tutaj widzę, no to robi się bardziej pomarańczowy przy wystyganiu, ale tylko leciutko, leciutko, bez tragedii. Raczej nie musicie się o to martwić. Wykończenie jest takie zastygające w taki półmat, ale jest to jednak bardzo mocno błyszczące wykończenie. Mi się podoba zazwyczaj mocne wykończenie, ale tutaj przez ilość tego krycia może to troszeczkę wyglądać jak taka tłusta twarz, bo takie turbo glowy wykończenia według mnie zazwyczaj wyglądają lepiej na o wiele mniej kryjących produktach, więc ja się teraz wykonturuję, na mokro przypudruję i przejdziemy do tego bronzerka. Się przypudrowała, mamy tutaj coś takiego. Dla mnie ten produkt jest taki w odczuciu bardziej jak podkład. W sensie, bo ja używałam na przykład z Erboriana dużo tych y, kremów i B B i C C i one były jednak bardziej takim kremem w odczuciu na przykład, albo inne, które używam, często nie umiem używać tych produktów. Akurat te z Erboriana umiem, <laughs> miałam, dużo ich y, y, testowałam, miałam współpracę z nimi, nie? Ale je też się nakładało w taki bardzo delikatny sposób gąbką i to wyglądało bardzo ładnie na cerze, ale to jednak było w odczuciu inne niż podkład. Dla mnie ten C C czuć to dla mnie jak podkład. I w nakładaniu, i w kryciu, i w zapachu. I brak. Jest to dla mnie bardziej podkład, w sensie to nie jest nic negatywnego, po prostu bardziej czuję to jak podkład na twarzy, stricte informacyjnie. Wygląda to bardzo ładnie i się przybliżę i mam tutaj coś takiego. Dla mnie git. Przejdźmy do bronzera. Ja nie umiem używać takich brązujących bronzerów, w sensie ocieplających. <coughs> Jezu, jak Iza miała swoją kolekcję z Bell, to próbowała mnie nauczyć, jak używać jej bronzera ocieplającego i mówiła, że to trzeba na giry nakładać, żeby giry były takie piękne i lśniące złotem. <coughs> Słońcem i w ogóle, o Jezu. I tak, po pierwsze, ja się pocę jak świnia i jakbym nałożyła to raczej na giry w słońcu, to bym się spociła i to by zaczęło mi spływać kolorem, na pewno. Kiedyś miałam taką, nie, mam moją koleżankę, która bardzo zachwalała bodajże z Bielendy taki krem do nóg właśnie z kolorem, że to jest taki jakby podkład na, na giry i wygląda pięknie i na niej to wyglądało pięknie. Ona jest bardzo taką piękną, smukłą, wysoką dziewczyną, która się najwidoczniej nie poci tak jak ja i ja stwierdziłam, że Boże, jej nogi tak pięknie wyglądają, to ja też to pójdę. I co zrobiłam na, przed ślubem, czy tam jakimś dużym takim wydarzeniu rodzinnym i jak się malowałam, to miałam nogę na nogę i zaczęły mi takie żółte smugi skapywać. Wszędzie leciały, a tam, gdzie już się zrobiła smuga, no to były te moje różowe takie giry. Musiałam się cała iść umyć od pasa w dół i mam flashbacki i dlatego nie robię takich rzeczy na sobie.
Ale może to byłoby w porządku, ale po prostu się boję. <laughs> A tu mamy bronzer, bronzer, po prostu ocieplający. I ja nie um- umiem takich produktów używać. Ja się konturuję, nie, nie, nie ocieplam. Ale spróbujemy. <laughs> I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli wyjdzie coś złego, to nie wina produktu, tylko moja. Mamy tutaj taki odcień. O Jezu, ładny. To jest taki piaskowy odcień. Bardzo ładny. Wezmę to takim dużym pędzlem. No i co tu na kość? Czy coś widać? W sensie, ja już się wykonturowałam y, troszeczkę na mokro, jak zawsze. Widać teraz już za dużo. <laughs> Ładnie. Jak jestem taka bardziej opalona, to jest to jednak bardziej taki konturujący odcień. Bardzo fajnie. Ma taką nutę ciepłości w sobie, ale nie jakąś taką turbo. Ja wiem, że pomarańczowe, ocieplające samoopalacze są złe po prostu jako produkt i ciężko jest zrobić taki, żeby był dobry, no ale tutaj jest to bardzo ładny odcień. Tutaj go mam, tutaj go nie mam. Hmm? Sexy, mi się podoba. Bardzo ładnie, ekstra. Kolor super. Formuła delikatne krycie, więc można dowalić i się nie pokrzywdzić. Git. Bardzo ładnie, co nie? Podoba się dla mnie to. Co by tu teraz zrobić? Dobra, wykończę się i wrócimy do ust. Już ten się wykończyłam, się wy... wybłyszczyłam. Przejdźmy do ust. Przejdź, przejdę do tej bardziej brązowej konturówki, bo mnie kusi. Jest to elektryczna konturówka, automatyczna w sensie, tyle mamy produktu w środeczku. I tak. Nie? Co ja zrobiłam nie tak? No! Okej, tą stroną. Łamało mi się i jak go tak ociągam, to się wyciąga, ale dobra, zrobiłem to bardzo precyzyjna. Szkoda, że mi się złamała, ale kolor piękny. Wyrysowałam usta, kolor jest piękny, ale trzeba uważać, bo ona się lubi łamać, ta kredka, trzeba tylko troszeczkę jej wyciągać i wtedy jest ok. Mamy coś takiego? Jest to taka kawa z mlekiem. Tutaj nałożyłam jej za dużo, ale nie umiałam jej tak nałożyć lepiej. E, I przejdźmy do tego przepięknego olejku do ust I Am Bare Beauty. Mm. Piękny kolor. Mm. Teraz to trochę dziwnie wygląda, <laughs> więc musimy to pędzlem tak, tak ten rozblendować. Z tą konturówką. <laughs> Ciężko na kamerce mnie się to robi. Jestem. Bardzo ładnie to wygląda, chociaż jak blendowałam tą konturówkę, to tak dużo wychodziło mi szarości, ale no jest to coś, co po prostu musicie pamiętać, żeby to dobrze rozblendować, żeby to nie rzucało nam się w oczy, ale jak już to rozblendowaliśmy, to tych szarości nie widać i wygląda to naprawdę bardzo ładnie.
To nie był bąk, to był jakiś motor. Obiecuję. <laughs> Gdy go blendowałam, to bardziej mi się kojarzył z M A C Stone. M A C Stone to jest taka kultowa konturówka i Stone mi się kojarzył ten kolor podczas blendowania, ale teraz już jak to tak porządnie rozblendowałam z tym olejkiem do ust, to tego już nie widzę. Jest to jaśniejszy i cieplejszy kolor, ale zrobiłam Wam dla porównania. Tutaj mamy tą konturówkę z Bell i tutaj tą konturówkę Stone. Stone ma w sobie więcej fioletu po prostu, a ten jest cieplejszy. No i na ustach już po rozblendowaniu też tak wygląda i wygląda naprawdę to bardzo pięknie. Mi się to bardzo podoba. Podoba mi się sobie w tym makijażu przede wszystkim. Jest to właśnie taki goddess makeup, tak jakbyście na plażę poszli. <laughs> I bardzo ładnie to wygląda. Ten kolor ust wygląda po prostu super. Cienie też bardzo ładnie wyglądają na oczach. Myślę, że jak na cenę tych produktów z drogerii, to naprawdę wygląda to dosyć ekskluzywnie na twarzy. Też tak ładnie ten podkład wygląda na mojej buzi, w sensie C C Cream. On według mnie po prostu wygląda na twarzy jak podkład, więc może dlatego mi się po prostu też podoba. Ja bardzo lubię mieć podkłady na twarzy i o ile są kremy bardzo fajne, no to jednak jak ja robię takie bardzo mocne makijaże, to lubię, żeby te krycie czasami było takie lżejsze, więc wybieram czasami te B B kremy albo bardzo lekko kryjące podkłady, albo właśnie dodaję piegów, żeby wyglądało to naturalniej. Ale tak jak robię takie makijaże na co dzień, to też lubię czasami dać podkład, no i tutaj to mi daje taki większy vibe, no ale to już jak wolicie, jeżeli chcecie się nie przypudrować, no to myślę, że będzie to wyglądało wtedy bardziej jak C C Cream, no bo te wykończenie przed, pudro-, przy, przed przypudrowaniem było takie satynowe, a ten podkład jednak troszeczkę tutaj zastyga C C Cream, bo widzę go na palecie, że mi troszeczkę zastygnął. Nie wiem, co wam powiedzieć, bo nic mnie tak nie zniechęciło w tej kolekcji, więc mnie bardzo to cieszy, mnie bardzo stresuje zawsze testowanie kolekcji moich koleżanek, bo się boję, że im serducho złamię, więc jeżeli jest dobra kolekcja, to mnie to cieszy po prostu, bo się nie stresuję wtedy. No jedyna taka uwaga, no to to, że trzeba uważać na kredkę, no bo się lubi łamać, ale może po prostu ja za, za chamsko w to wchodzę i to moja wina. Zawsze też tak może być, ale jak już ją nałożyłam, to wygląda na ustach bardzo, bardzo pięknie. Znajdziecie produkty w Hebe. Gratulacje dla Martynki Peachee za kolejną cudowną kolekcję z Bell. Myślę, że będziecie zadowoleni. Dzwoni do mnie Sebiś. Halo! Więc jeżeli będziecie w jakimś waszym okolicznym Hebe, no to możecie się rozejrzeć za tymi produktami. Dziękuję kochani za oglądanie i do zobaczenia wkrótce.